No cześć. Czas na aktualizację strategii kupowania dwudziestu pięciu najlepszych spółek z giełd zachodnich, głównie z U S A. To jest o tyle ciekawe, że tutaj przegraną z indeksem S P pięćset uznam za całkowitą porażkę, a spółki wybierane są chyba trochę jak w funduszach inwestycyjnych za pomocą wielu parametrów i zasad, które staram się cały czas analizować i ulepszać. Zresztą pokażę w tym odcinku, jak to działa. Może tutaj tak tylko szybko przypomnę, że cała strategia opiera się na programie Scrab, który ma dostęp do danych z większości spółek giełdowych świata i można w nim tworzyć skaner, który wstępnie wybiera interesujące nas podmioty. Następnie można stworzyć lub wybrać gotowy model scoringowy, który szereguje wybrane przez skaner spółki w formie rankingu, a następnie tworzy się portfel, wybiera czas rebalansowania, wpisuje się kwotę, no i Scrab podpowiada, jakie wagi spółek dobrać. Ja tutaj wybieram opcję, żeby wagi były uzależnione od zmienności, to znaczy im niższa zmienność, tym wyższa waga spółki w portfelu. Całego procesu nie będę już w tym odcinku szczegółowo tłumaczył, bo robiłem to już trzykrotnie na różne sposoby właśnie w poprzednich odcinkach. Zostawię link do playlisty w komentarzu, więc tam zachęcam szczególnie nowe osoby do obejrzenia tamtych odcinków, bo tam wszystko tak dokładnie wyjaśniam. Dla chętnych link do Scraba jest jak zwykle w opisie. Prowadzenie tej całej strategii nie jest tam darmowe. Jeżeli ktoś chciałby z tego korzystać, no to raczej polecam osobom już z dużymi portfelami, ale za to za darmo w Scrabie można przeglądać dane ze spółek, co czasami widzicie u mnie w filmach. Na przykład tutaj na górze jest wykres grupy Kenty, a na dole wskaźnik cena do przychodów zestawiony z trzyletnią medianą tego wskaźnika. To akurat jest naprawdę pomocne i ciężko znaleźć za darmo, może nie same dane, ale podanie ich w taki sposób. Jeszcze zanim zacznę, to standardowo super byłoby, gdybyście zostawili tutaj łapkę w górę, komentarz i subskrypcję, bo to serio bardzo pomaga. No i szybko wspomnę, że strategię realizuję w większości przez konto w X T B, które jest partnerem tego kanału i akurat idealnie nadaje się do tego typu ruchów, bo rebalansując portfel co miesiąc, o czym powiem nieco później. Bardzo przydaje się ten brak prowizji, to jest oczywiście do tego limitu sto tysięcy euro obrotu miesięcznie. Gdybym za każdy zakup musiał płacić prowizję, to pewnie nie zdecydowałbym się na testowanie akurat tej strategii, no bo wątpię, żeby się wtedy to opłaciło. Link dla chętnych jak zwykle w opisie, a ja nie chcąc marnować waszego czasu, przechodzę już do rzeczy. No to zanim pokażę swój portfel, to przejdźmy przez najciekawszy dla mnie segment, czyli badanie, które wskaźniki i w jakiej formie mogą ostatecznie wpłynąć na lepszy wynik całego portfela. Czyli nie będziemy tu mówić o konkretnych spółkach, a zasadach, które mają wpływ na wynik całego portfolio. To przy okazji będzie takie mrugnięcie okiem do osób, które uważają, że ten kanał to tylko podstawowe informacje. No to żeby to przy okazji była strategia, którą można stosować w praktyce, to wywalamy te wszystkie spółki z Chin, Tajlandii, Indii i innych krajów, w których kupno akcji jest drogie i trudne.
I a zostawmy może po prostu firmy z giełdy w U S A, które mają kapitalizację powyżej pięciu miliardów dolarów. Czyli to będą te największe, ale też małe podmioty, przynajmniej według amerykańskich standardów. A ja teraz to robię tak dla testu, sam w swojej strategii dołączam też europejskie giełdy. No bo tam też można kupować spółki tanio i one są łatwo dostępne. No to w tym naszym teście po użyciu skanera dostajemy ponad tysiąc spółek. Zwykle w tym skanerze wpisuje się jeszcze dodatkowe jakieś obwarowania, żeby już tak wstępnie odsiać te najgorsze, ale ja tutaj wybrałem po prostu wszystkie, które spełniają te dwa warunki, czyli są na amerykańskiej giełdzie i kosztują ponad pięć miliardów dolarów, w sensie ich kapitalizacja tyle wynosi. No i teraz naszym zadaniem będzie napisać taki zestaw reguł, aby firmy zostały uszeregowane w taki sposób, aby dały jak najlepszy zwrot z inwestycji przy w miarę normalnych wahaniach cen. Oczywiście one według tego schematu będą wyszukiwane i szeregowane miesiąc w miesiąc, no bo właśnie okresem rebalancingu będzie ten jeden miesiąc. Dzięki temu zauważcie, że testujemy nie wybrany zestaw spółek, jak działa większość skanerów w internecie, a bardziej skanowanie wszystkiego co miesiąc, a następnie kupowanie spółek według wskazań opartych na modelu oceny, czyli modelu scoringowym. O tym będziemy mówić teraz. No to do naszego pustego modelu scoringowego najpierw dodamy dwie zasady dotyczące przychodów. Pierwszy będzie taki prosty wskaźnik: im mocniej spółka zwiększyła swoje przychody w ciągu ostatnich pięciu lat, tym więcej punktów uzyska. Najgorszy wynik otrzyma spółka, której przychody wzrosły o dziesięć procent, a najlepszy taka, której udało się wygenerować sto trzydzieści procent wzrostu w pięć lat. Na screenie widzicie, że przykładowo Apple dostało niecałe pięć punktów, bo przychody tej firmy wzrosły w pięć lat o pięćdziesiąt procent, a w ostatnich latach, jak widzicie, na wykresie stoją w miejscu, co jest raczej kiepskim wynikiem jak na tak wysoko wycenioną spółkę technologiczną. Być może to był właśnie jeden z powodów, dlaczego Buffett zdecydował się pozbyć połowy swoich akcji Apple akurat właśnie teraz. Oprócz tego warto wspomnieć, że ta reguła będzie ważyła w naszym modelu trzydzieści procent. Zauważcie, że nie tylko istotne jest to, aby dobrać odpowiednie reguły wyboru spółek do portfela, ale też trzeba przypisać im odpowiednie wagi. Ja wybierając tak intuicyjnie spółki z polskiego parkietu, na przykład ostatnio oprócz oczywiście całej historii stojącej ze spółką i oceną jej przyszłości, patrzę chociażby na wzrost EBITDA, czyli zysku przed podatkami i amortyzacją, oprócz tego wzrost przychodów, a jeżeli chodzi o wycenę, to często korzystam ze wskaźnika ceny do przychodów w porównaniu z historycznymi odczytami i średnią z ostatnich lat. No i to jest to, co widzieliście wcześniej na wykresie dla grupy Kęty. Robiąc odcinki z tej serii, mam zamiar tak stopniowo zbliżać się do odpowiedzi na pytanie, które z tych wskaźników i w jakim stopniu są rzeczywiście skorelowane z późniejszym sukcesem portfela.
Zauważcie, że ja cały czas mówię o całym portfelu. Może się zdarzyć, że wybierzecie spółkę według wszystkich najlepszych możliwych zasad i reguł, a ona i tak nie wypali jako inwestycja, bo cały czas poruszamy się w sferze prawdopodobieństw. Dlatego mówienie publicznie o jakiejkolwiek inwestycji ze stuprocentowym przekonaniem jest nie tylko szkodliwe, ale po prostu jest głupotą i stawia taką osobę na początku wykresu efektu Dunninga-Krugera. Za to mówienie o całym portfelu skonstruowanym według racjonalnych zasad już zwiększa to długoterminowe prawdopodobieństwo zarobku w okolice no, tych stu procent przy założeniu jakiegoś braku wojny atomowej i tak dalej. No dobra, wracając, oprócz tej pierwszej reguły dodałem też ważącą siedemdziesiąt procent zasadę, że prognozy przychodów analityków na dwa lata do przodu mają być możliwie jak najwyższe w stosunku do przychodów obecnych. Czyli po prostu chcemy, żeby analitycy byli jak najbardziej optymistycznie nastawieni do wzrostu przychodów tej spółki. No i teraz przetestujmy sobie, jak to działa. Czyli tak, skaner wybiera ponad tysiąc spółek, a model scoringowy przypisuje im punkty według właśnie tych dwóch reguł. Liczba spółek w portfelu w tym moim teście to zawsze będzie dwadzieścia pięć, a okres rebalansowania comiesięczny, bez wgłębiania się tutaj w szczegóły, te ustawienia okazują się najczęściej po prostu optymalne. Okazuje się, że używając tylko tych dwóch zasad otrzymujemy sześć przecinek siedemdziesiąt pięć procent średniorocznego wzrostu, co jest wynikiem oczywiście gorszym niż indeks S and P pięćset o niecałe cztery punkty procentowe. Okazuje się, no przynajmniej w tej konfiguracji, że samo patrzenie na przychody nie wystarczy, żeby jakoś sensownie rywalizować z E T F-em na S and P pięćset. Chociaż co ciekawe, zobaczcie, że przez większość czasu ta strategia radziła sobie bardzo podobnie albo nawet lepiej niż S and P pięćset. Zmiana nastąpiła dopiero w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku po hossie covidowej. Trudno mi teraz wskazać, skąd to się dokładnie wzięło, ale mamy wyraźnie sygnał, że jeden parametr to zdecydowanie za mało, no bo mogą być okresy, gdzie będą liczyły się też inne rzeczy niż przychody. Na przykład w okresach, w których trudno jest zwiększać sprzedaż, wygrywały będą firmy zoptymalizowane z dużymi przewagami konkurencyjnymi i niskimi kosztami. Idziemy dalej i dodajemy do naszego modelu regułę, która pilnuje, żeby premiowane były spółki, dla których analitycy rewidują przychody w górę. To znaczy, żeby cała grupa dwudziestu kilku czy trzydziestu kilku analityków średnio stwierdziła, że firma poradzi sobie lepiej niż do tej pory sądzili. Tutaj przypiszemy sobie wysoką wagę i ta zasada będzie ważyć pięćdziesiąt procent, a te dwie zasady, które dodaliśmy wcześniej, też razem będą ważyły pięćdziesiąt procent. Czyli tak, oprócz tego, że przychody rosły w przeszłości i analitycy uważają, że będą rosły w przyszłości, To jeszcze chcemy, żeby analitycy stopniowo podwyższali swoje prognozy wraz z napływaniem nowych danych. Mam nadzieję, że to rozumiecie. No i testujemy to wszystko w takich samych warunkach. No i obserwujemy, że teraz średnioroczny zwrot wynosi już siedem przecinek dwadzieścia osiem procent, czyli troszeczkę wzrósł. No i to daje nam informację, że te rewizje prawdopodobnie są w jakimś stopniu wartościowym wskaźnikiem, że są skorelowane w jakiś sposób z wynikami portfela. Oczywiście tutaj przydałoby się zrobić to badanie jeszcze na różnych grupach spółek i tak wielokrotnie przeprowadzić w różnych terminach i tak dalej, ale tym się będę zajmował tak pewnie w ciągu roku. Można by też się bawić wagami tych trzech reguł i szukać optymalnych ustawień. A i przypominam, że większość z tych ustawień nie zadziała dla polskiej giełdy, bo tutaj nie ma konsensusu analityków i jest dobrze, jak jest ktokolwiek, kto analizuje polskie spółki. To jest z jednej strony wada, bo nie da się zastosować takich modeli jak ten, no ale i przewaga, bo można być takim analitykiem samemu i dotrzeć do czegoś jako pierwszy. Trochę jak Indiana Jones. No dobra, ale jak już mówiłem, same przychody to zdecydowanie nie wszystko, chociaż są ważne. Dodamy teraz zasady premiujące spółki, dla których mamy w danym momencie wysoki upside, czyli znowu mamy konsensus analityków co do takiej godziwej ceny, do której spółka powinna dojść w ciągu dwunastu miesięcy i jeżeli obecna cena mocno różni się w dół od prognoz, to analizowana firma będzie dostawać więcej punktów. Czyli powiedzmy mamy cenę spółki A na poziomie sto teraz na giełdzie, a analitycy wskazują, że za dwanaście miesięcy powinna osiągnąć sto pięćdziesiąt. Ten konsensus analityków, ta cała średnia. No więc mamy ten upside wynoszący pięćdziesiąt procent, no i to jest bardzo dużo, nie? pięćdziesiąt procent w ciągu dwunastu miesięcy to jest sporo. No i jeszcze oprócz tego dodajmy regułę, która sprawdzi, czy ten price target, ten poziom ceny, ten konsensus analityków był w ostatnim miesiącu rewidowany w górę czy w dół. Oczywiście zależy nam znowu, żeby rewizje były w górę, czyli żeby wraz z napływającymi danymi analitycy podwyższali te prognozy. Po zastosowaniu tych zasad i przetestowaniu w tych samych warunkach co wcześniej, otrzymujemy już jedenaście przecinek dwadzieścia siedem procent średniorocznego wzrostu, a więc zastosowanie tych tylko dwóch grup zasad pozwoliło już delikatnie wyprzedzić S and P pięćset na przestrzeni tych ostatnich dziesięciu lat. To nas jednak nie do końca zadowala, bo odbyło się to przy wyższej zmienności i biorąc pod uwagę koszty podatkowe przy comiesięcznym rebalancingu czy koszty Scraba, no nie opłaciłoby się to jeszcze w długim terminie tak w porównaniu do E T F-a, chociaż mimo wszystko trzeba przyznać, że to już jest niezły wynik. No to co, szukamy dalej i tym razem dodamy reguły związane z wykresem spółki, a mianowicie chodzi tutaj o momentum.
Będziemy więc premiować te podmioty, których wykres na przestrzeni siedmiu i trzech lat zachowywał trend wzrostowy. Górną granicę siedmioletniego wzrostu wyznaczymy na trzysta procent, tak jak w bazowym modelu w Scrabie, ale z tym też będę w przyszłości kombinował. W takiej konfiguracji Apple dostałoby maksymalną liczbę punktów, bo urosło ponad czterysta procent w tym czasie. Jednak w okresie trzech lat, jak widzicie, maksimum punktów ta firma już nie uzyskała. No i dodając to momentum robimy kolejny test. To w ogóle za każdym razem trochę trwa, bo jest mnóstwo danych do obliczenia, więc robiąc ten odcinek po prostu tak siedzę i testuję, a wy widzicie tylko te ustawienia, które przyniosły jakieś fajniejsze efekty. No i niestety jest ich mniej niż tych, które obniżały ten wynik. Dołożenie reguł momentum podniosło zysk średnioroczny do czternaście przecinek cztery procent, wyraźnie już pokonując S P pięćset i zmniejszając maksymalne obsunięcie względem ostatniego testu o trzy punkty procentowe. No i w taki sposób, posiadając wiedzę, doświadczenie i stosując metodę prób i błędów, można napisać tutaj swój własny model scoringowy. No i w taki sposób powstały też te bazowe modele w Scrabie. Ja w tych odcinkach akurat korzystam z delikatnie zmienionego Primary Scoring Model. Oczywiście też nie zawsze musi chodzić o to, żeby maksymalizować stopę zwrotu. Fajnie byłoby też znaleźć wskaźniki, które na przykład zmniejszają zmienność czy maksymalne obsunięcia przy zachowaniu podobnej zyskowności strategii. Wtedy ona będzie jeszcze lepsza, jeszcze bardziej taka konkretna, wartościowa. To nie jest oczywiście jedyna i najlepsza metoda inwestowania, bo są inwestorzy, którzy bez tych wszystkich narzędzi osiągają świetne stopy zwrotu, ale mam wrażenie, że to pozwala wycisnąć tyle, ile się da z samych liczb, nie angażując przy okazji w ogóle naszych emocji. Ta seria ma na celu sprawdzić, na ile skuteczne okaże się działanie w taki sposób i po dłuższym czasie zobaczymy, czy te backtesty mają coś wspólnego z rzeczywistością. Będę też na pewno próbował w każdym odcinku podrzucić Wam kilka przemyśleń i kilka nowych wskaźników do rozpatrzenia wraz z backtestami. Może po roku czy dwóch uda mi się samemu napisać taki w stu procentach optymalny model scoringowy pod realizowanie tej strategii. A zanim pokażę portfel z tej strategii, to naszło mnie też takie przemyślenie i trochę się wkurzyłem, że ja jako prosty chłop ze wsi z wykształceniem niepełnym podstawowym, nagrywający w schowku na miotły, staram się szukać i przekazywać Wam obiektywnie działające wskaźniki i metodę określania, którą spółkę można rozpatrywać jako dobrą, a nie robią tego ludzie, nie wiem, z jakiegoś S G H czy inni ekonomiści, bo trzymają się analizy technicznej. Ja oczywiście jeszcze nie mam takich umiejętności badawczych, takiego backgroundu, żeby dać Wam tutaj jakieś idealne, w pełni potwierdzone rozwiązania, ale i tak to jest niesamowite, że dalej na uczelniach ekonomicznych uczą takich czarów, jak te wszystkie formacje na wykresach. Zrobiłem taki szybki przegląd badań na ten temat i przytoczę tutaj takie badanie z dwa tysiące siódmego roku, które oceniało wyniki dziewięćdziesięciu pięciu innych badań na temat właśnie analizy technicznej.
No i z tych dziewięćdziesięciu pięciu, pięćdziesiąt sześć wykazało pozytywne wyniki, czyli że analiza techniczna w jakichś tam warunkach działała, dwadzieścia negatywne, a dziewiętnaście mieszane. No ale pomimo tego, że faktycznie przeważały pozytywne wnioski, to autorzy badania wskazali liczne błędy metodologiczne i stwierdzili konieczność wykonania w przyszłości bardziej obiektywnych testów. Jakby tego było mało, to część z tych pozytywnych wniosków dotyczyło tylko określonych rynków i określonego czasu. Po raz kolejny zadaję pytanie, chyba retoryczne, dlaczego na YouTubie pełno jest publicznych, zyskownych portfeli prowadzonych przy pomocy analizy fundamentalnej, a nikt nie odważy się udostępniać wyników takiego prowadzonego przy pomocy analizy technicznej, czy nawet mieszania tych dwóch metod, bo tak chyba częściej się do tego podchodzi. Ja naprawdę chcę po prostu tylko zobaczyć, jak to działa w rzeczywistości. Najlepiej w długim terminie i najlepiej, żeby to było kilka portfeli, kilka osób coś takiego pokazywało, bo to da już jakąś próbkę statystyczną. Na tym kanale prowadzę kilka różnych publicznych strategii. Jest typowo pasywna, czyli sto procent E T F-y, jest publiczny portfel, w którym wybieram akcje według mojego chłopskiego rozumu, jest portfel początkującego, czyli obligacje E T F i pojedyncze akcje dywidendowe, jest portfel rejtów, jest strategia z tego odcinka. Wszystkie są w tym momencie zyskowne, ale nie mam żadnego problemu, żeby też pokazać stratę, jak się taka pojawi. Chodzi o to, żebyśmy w długim terminie wszyscy przekonali się do tego, jak to wszystko mniej więcej działa i mogli wybrać coś dla siebie. Ale właśnie nie na zasadzie jakichś ukrytych, płatnych szkoleń, gdzie koleś ci obiecuje zarabianie bez wychodzenia z domu. Stawiam tezę kontrowersyjną, że analiza techniczna to szamaństwo, a analitycy są po prostu leniwi, bo łatwiej odpowiadać na pytania o ropę na zasadzie, że się wybije z jakiegoś trójkąta, czy namalowało głowę z ramionami, niż próbować e, przeanalizować czynniki wpływające na popyt i podaż, o ile to jest w ogóle możliwe. A już nie mówiąc o tym, że interpretacja tych wszystkich formacji też nie jest obiektywna, tylko zależy od autora analizy. Weźmy chociażby taki przykład, że jak wejdziecie do kogoś, kto analizuje technicznie podmioty, to on jest w stanie, nie znając spółki, powiedzieć wam, gdzie jest, yy, gdzie jest cena, do której spółka może dojść, gdzie ustawić stop lossa, gdzie są jakieś opory i tak dalej. A ja no jestem zmuszony zgodnie z prawdą odpowiadać widzom, jak mnie pytają o spółkę, której nie znam. Nie wiem. Musiałbym poświęcić dziesięć godzin na analizę tej spółki, żeby odpowiedź na twoje pytanie miała jakikolwiek sens. No, mówię tylko o spółkach, który, którymi się interesuję, o których czytam, no bo to jest takie uczciwe. No więc po raz kolejny zapraszam do zakładania publicznych portfeli i udowadniania mi, że się mylę, bo trochę kiepsko by było, gdyby się okazało, że losowe osoby na YouTubie bez wykształcenia ekonomicznego dają Polakom bardziej obiektywną wiedzę inwestycyjną niż wyższe uczelnie, no już bez przesady. No a jak się ze mną nie zgadzacie, to w...
To bardzo dobrze. Przynajmniej się wzajemnie zmusimy do jakichś przemyśleń. Dobra, już się uspokoję, bo aż mnie trzęsie z nerwów, jak myślę o tej analizie technicznej. Nie no dobra, to była gra aktorska. Już pokazuję portfel po dwóch rebalancingach, albowiem tę serię postanowiłem wrzucać co dwa miesiące. No, chyba że widzowie będą chcieli inaczej. Vox Populi, Vox Dei. Na ekranie widzicie dwadzieścia pięć spółek, bo moje backtesty wykazały, że okolice liczby dwudziestu do dwudziestu pięciu w tego typu strategiach są optymalne, jeżeli chodzi o zysk i maksymalne obsunięcia. Chociaż w niektórych konfiguracjach tam lepiej wypadało piętnaście, a w niektórych nawet trzydzieści. No i co? Po pięciu miesiącach prowadzenia tego portfela mamy pięćset dolarów zysku i dziesięć procent stopy zwrotu. Całkiem nieźle. No ale to oczywiście nic nie mówi i pewnie zastanawiacie się, jak to wygląda w porównaniu do indeksów. Otóż, ku mojemu zdziwieniu, po pięciu miesiącach ta strategia wygrywa zarówno z S and P pięćset, jak i Nasdaqiem. Z pierwszym o niecałe trzy punkty procentowe, a z drugim o jeden przecinek trzy punkta procentowego. No nie ukrywam, że jestem tym pozytywnie zaskoczony, bo o ile na początku było kiepsko, tak teraz ten portfel poradził sobie lepiej ze spadkami od bazowych indeksów, co też mnie zdziwiło, no bo raczej ta strategia będzie miała tendencję do większej zmienności, to jest spadania bardziej i rośnięcia szybciej od S and P pięćset. Trudno mi powiedzieć, czy w długim terminie uda się pokonać Nasdaq, ale gdyby tutaj się zatrzymać i powtarzać to dwa przecinek siedem punkta procentowego przewagi nad S and P pięćset co roku, to ostatecznie no, byłbym zadowolony z wyników i najprawdopodobniej zrekompensowałoby to koszty podatków związanych z rebalancingiem oraz przy większym portfelu pewnie nawet koszty Scraba. Tak jak mówiłem, powtarzanie tego, co ja robię, opłaci się dopiero od większych kwot, ale na razie ta seria jest bardziej eksperymentem, żeby osoby zainteresowane ewentualnym zakupem mogły zobaczyć i zrozumieć, jak to działa i czy w ogóle warto brnąć w taki sposób inwestowania. I, i tak myślę, że warto założyć w tym programie konto, bo ta darmowa wersja obejmuje chociażby możliwość sprawdzania sobie ceny do przychodów i porównywania jej do mediany. Ja na przykład tego wskaźnika często używam do takiego określenia na szybko, czy jakaś spółka jest tania w danym momencie w porównaniu do swojej historii, czy raczej jest przy tych górnych mm, granicach. Jeżeli chodzi o spółki, które mam w portfelu, to przeprowadźmy takie szybkie, ale profesjonalne omówienie ich. Mamy tu na przykład spółkę Borsuk Licznik Incorporated. Co <laughs> za gówno w ogóle jest, nawet nie wiem, co ona robi. Nie no, tak serio, to robi jakieś mierniki i liczniki i sporo z tych spółek ma taki wykres, że przeciętny polski inwestor, włącznie ze mną, nigdy by w to nie zainwestował, no bo to wygląda jak jakaś bańka wszechczasów.
No ale tak jak mówiłem, tutaj odsuwam sentymenty i emocje na bok i kieruję się tylko liczbami. Pamiętajcie też proszę, że ja tu wrzucam tylko jakąś część swojego kapitału, a że strategia jest w miarę automatyczna, to mogę sobie pozwolić na taką odrobinę mniejszą znajomość tych podmiotów. Dużo bardziej obecnie skupiam się na analizie rejtów i polskich spółek, bo w tym, w tych tematach czuję się dobrze. No poza tym, szczerze mówiąc, mam takie przekonanie, że te amerykańskie spółki są na tyle przeanalizowane przez wiele podmiotów, wiele firm, że nie mam tam obecnie szans wygrać z rynkiem ze swoją obecną wiedzą, tak wybierając pojedynczo spółki. Chyba żebym miał po prostu szczęście, ale mnie szczęście zupełnie nie interesuje, bo zwykle go nie miałem, więc zacząłem się interesować tylko i wyłącznie taką obiektywną powtarzalnością, co polecam swoją drogą. No dobra, to wracając do tych spółek, z takich najważniejszych trendów w tym portfelu to z dwudziestu pięciu podmiotów aż jedenaście jest silnie związanych ze sztuczną inteligencją i półprzewodnikami, bo mamy tutaj oczywiście Nvidia, Microsoft, Google, Amazon, Meta, czyli Facebooka, The Trade Desk, T S M, czyli Taiwan Semiconductor, europejski A S M L, izraelską Novę, Monolithic Power Systems i spółkę A R M. Oprócz tego tam jakieś cztery są związane z biotechnologią i farmacją, czyli no ten portfel jest wybitnie technologiczny. W ogóle z tą spółką A R M jest taka śmieszna sytuacja, że odpowiada ona za większość zysku portfela, bo wyszło o tyle ciekawie, że najpierw Scrab kazał mi ją kupić w dołku, tak jak widzicie na ekranie, później sprzedać mniej więcej na górce. Pewnie po prostu A R M wypadło wtedy z top dwadzieścia pięć za sprawą wyceny i być może jakichś gorszych prognoz, a teraz znowu dwa dni temu ją odkupiłem. Jest to przy okazji największa pozycja w tym portfelu, więc w takim krótkim terminie trudno jest oceniać tę strategię, bo dosłownie to jedno zdarzenie miało na nią największy wpływ. Musimy po prostu poczekać, aż to wszystko się uśredni. Z pozostałych statystyk to zysk wyniósł rekordowe pięćset dolarów, co jest bardzo ciekawe, bo szerokim indeksom raczej trochę brakuje do szczytów, no co stawia przy okazji tę strategię w bardzo korzystnym położeniu, jako że wydaje się silnie skorelowana z amerykańskimi indeksami, ale zachowuje się średnio nieco mocniej, przynajmniej na razie. Nie ukrywam, że aż nie mogę się doczekać, aż tu miną te trzy lata, żeby zobaczyć, jak to się potoczy. W ogóle wraz z nabieraniem pewności czy jakimiś większymi spadkami będę wpłacał tu więcej pieniędzy i tym razem było to tysiąc pięćset dolarów, a do tej pory wpłacałem po tysiąc. Staram się też cały czas właśnie korzystać z niskiej ceny dolara, bo jednak ostatecznie chciałbym to wszystko rozliczyć w P L N, jako że nie zamierzam wyprowadzać się z Polski, no to dla mnie to jest bazowa waluta. Myślę, że warto jeszcze powiedzieć, że tę strategię realizuję na dwóch kontach maklerskich, bo w X T B nie ma wszystkich akcji, chociaż tam planuję napisać do supportu, czy, czy by mogli dodać. No i dla kilku spółek korzystam z Interactive Brokers. Pewnie też można z innego brokera, jak jakiś tam DeGiro, eToro, nie wiem.
A, i w ogóle spółka Evolution A B wróciła do portfela, bo jak pewnie wiecie, sprzedałem ten podmiot z portfela publicznego, aby tam skupić się na polskich firmach. No ale tutaj mamy tę spółkę w tej chwili na siódmym miejscu, więc wpada do portfela i pewnie przez jakiś czas będzie w nim gościła. Nvidia od ostatniego odcinka spadła z pierwszego miejsca na czwarte. No, Nvidia w ogóle przez te pięć miesięcy nie spadała poniżej top cztery, a przez większość czasu była po prostu top jeden. Jestem ciekaw, jak długo się tutaj utrzyma w tym top dwadzieścia pięć. Obstawiam, że długo. Jeszcze tak podsumowując powiem, że do tej strategii dopłaciłem siedem tysięcy dwieście pięćdziesiąt dwa dolary, a jej obecna wartość to siedem tysięcy siedemset pięćdziesiąt cztery dolary. Dajcie mi w ogóle znać, o czym najbardziej chcielibyście słuchać w tej serii. Czy właśnie o tych wskaźnikach fundamentalnych, czy o obrażaniu analizy technicznej, czy mam omawiać spółki i mówić, dlaczego są na tak wysokim miejscu, bo z tym też nie ma problemu. Czy mam odpalić tutaj live'a i wyzerować jakieś pół litra? No ja się dostosuję ogólnie do tego, co chcą widzowie. Na przykład gdybyście wybrali omawianie spółek, no to mógłbym wam pokazywać coś takiego jak tutaj, że Nvidia wypadła kiepsko w kategorii wyceny, nie? No bo jest oczywiście drogo, jak się powszechnie uważa, ale za to w tej więcej ważącej kategorii przyszłego i historycznego wzrostu ma prawie wszędzie maksimum punktów. Sytuacja finansowa też jest na sto procent, no zresztą trudno się dziwić, Nvidia generuje tyle gotówki, że mogliby tam pewnie odwzorować ten skarbiec Knerusa McKwacza w siedzibie i nikt by się nawet nie zorientował, że cokolwiek ubyło z konta. W tym odcinku to już wszystko, bardzo przyjemnie mi się go nagrywało. Zachęcam do dzielenia się swoimi przemyśleniami, pomysłami i wrażeniami. Dla mnie to, co się tutaj dzieje, jest na razie absolutnie najciekawsze, bo mam poczucie, że uczę się tu miesiąc w miesiąc naprawdę sporo. Mam nadzieję, że wy też na tym skorzystacie, bo w zasadzie po to to robię i z każdym odcinkiem będę starał się jeszcze tę wiedzę porządkować, tak powtarzać i rozjaśniać, aż nie dojdziemy wspólnie do takich obiektywnych, pomocnych w inwestowaniu wniosków. Mam też nadzieję, że przyjemnie się tego wszystkiego słuchało. Do usłyszenia już niebawem. Cześć.